Tak.
I nagrywaj tego bigosu, bo śmiechu warte.
A dlaczego? Normalny bigos, no a co tutaj źle jest?
Tak, normalnie.
A co tu źle?
Czy kiełbasy trzeba?
Bo ty nienormalny jesteś.
A kiełbasa gdzie?
W dupie u jego. Ani boczko, ani kiełbasy, tylko marchewkę, stary jednym i tą. Zobacz, jak na szafce Zobacz
No, a to musi być.
No a...
jak na szafce. Zobacz, mamy sprzątać?
Ale marchewka jest i ten. I...
Starszy.
Apetyt masz.
O, kurwa, to na święta może to kurwa do kibla wyleję i świąt nie będzie.
Dobra, starczy. Łyżkę tam mam.
On musi.
Panie, próba.
Mam teraz czasu, przepraszam bardzo. Odkręć. Kominiarkami sobie odkręć. Pomagam mu.
Odkręcisz?
Nie.
Weź odkręć.
Nie! Zrozumiał? Co, dbam o ciebie trochę.
Pewnie.
Krzysiek, a bigos zjesz ten? Masz zjeść ten bigos.
Zjem zaraz.
Bo się zmarnuje. A jak się ogółem czujesz?
Bardzo dobrze.
Bigos zjedz. O, ale już trochę się poprawiłeś. Jedz bigos.